Damian Pocześniak, Katarzyna Nowakowska, Ewa Szymańska i Bartłomiej Dyba-Bojarski to kandydaci na kandydatów w czterech okręgach łódzkiego na listy wyborcze Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Wczoraj jednym z miejsc mobilnej konwencji partyjnej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt był Sieradz. Przedstawiając program partii, Szymon Hołownia mówił o wsparciu rodziny, między innymi poprzez zwiększenie liczby miejsc w żłobkach oraz dzięki zmodyfikowaniu programu pięćset plus, który teraz wart jest co najwyżej trzysta pięćdziesiąt złotych na dziecko. Szymon Hołownia odpowiadał także na pytania sieradzan i dziennikarzy.
PiS będzie teraz, mam nadzieję, przegrywał wszystkie wybory, które jeszcze do tych wyborów parlamentarnych się pojawią. Ludzie nie dadzą się już nabrać ani na namaszczanie przez prezesa, ani na opowieści Morawieckiego o tym, jak wspaniała jest nasza sytuacja gospodarcza, ani na stand-upy Adama Glapińskiego. PiS będzie teraz powoli, z, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, bezwzględnie przez Polaków rozliczany z tego, co robi. Ja muszę powiedzieć, że od kilku tygodni, a przecież jestem też normalnym człowiekiem, który jeździ komunikacją, chodzi do sklepu, nie słyszę w sklepach, w miejscach publicznych innych rozmów e, niż te, które z czasami troską, czasami z obawą, a czasami z przerażeniem myślą o tym, co czeka nas w nadchodzącej zimy, o tym, co już dzieje się w portfelach Polaków. Kurski mógł mieć dostęp do kilku milionów ludzi przy pomocy swojej propagandy. Być może jest jakiś żelazny elektorat PiSu, natomiast Polacy w większości tego, co zrobili dzisiaj, naszym portfelom, naszym szansom, naszym perspektywom nie wybaczą. Pan Wesoły, osobiście postać mi nieznana, ale skoro zdecydował się na to, żeby grać taką kartą jak namaszczenie przez sprawcę tylu polskich nieszczęść, musiał zapłacić za to cenę i właśnie zapłacił. Nie będzie prezydentem Rudy Śląskiej.
E, Czy to jest jakiś zwiastun przed wyborami samorządowymi i jak pan podchodzi do pomysłu przełożenia wyborów samorządowych?
Mam to szczęście, że dzięki Państwu mogę w zasadzie na każdym przystanku naszej konwencji odpowiadać na to pytanie, czasami nawet kilkakrotnie, ale to dobrze, bo chcę, żeby ten nasz głos wybrzmiał. Nie wymienia się zamków z włamywaczem. Nie będziemy z Kaczyńskim robili żadnych zmian ustrojowych, żadnych przesunięć terminów, żadnych zmian ordynacji. Gdyby on przyszedł jak ta święta dziewica, odziany cały w biel, z lilią w dłoni i obrzucał nas jasnym, świetlistym spojrzeniem, mówiąc, że się zmienił i od tej pory chce już tylko naszego dobra, ja po tym wszystkim, co zrobił, wierzyć mu po prostu nie będę. Byłem kandydatem w wyborach prezydenckich w dwudziestym roku, pamiętam, jak zaczynał przy tym kombinować i mnie można dać nawet palca, bo natychmiast wyrwał ci ze stawu całą rękę. Będziemy przeciwni jakiemukolwiek manipulowaniu przy datach wyborów. Trzeba było o tym myśleć, jak wydłużały się kadencje samorządów. Kalendarz wyborczy do parlamentów był znany. Jesienią będą im kolidować z parlamentarnymi, na wiosnę z europarlamentarnymi, później z prezydenckimi. Zawsze z czymś mu będą kolidować. Nie ruszamy tego, zostawiamy to tak, jak jest. A czy to jest zwiastun? Dałby Bóg, żeby tak było. Mam nadzieję, że tak będzie.
Wierzę, że to już jest ten moment, że PiS trzeba odesłać na pawlacz historii, przejąć odpowiedzialność za Polskę i spróbować ponaprawiać to wszystko, postawić to wreszcie na takich torach, żeby to pojechało o trzydzieści lat do przodu, a nie wracało za każdym krokiem, za każdą sytuacją, którą widzimy do Gierka pięćdziesiąt lat wstecz.
Czy jeszcze jak ocenia pan projekt o sędziach pokoju i kolejne zmiany w sądach zapowiadane przez ministra Ziobrę? E, Spodziewa się pan dobrych reform, czy raczej chaosu?
Do tej pory, jak się Zbigniew Ziobro brał za reformowanie sądów, to później nawet Kaczyński musiał wychodzić i mówić, że niestety jest gorzej niż było. Więc mamy do czynienia z lekarzem, mówię tutaj o Zbigniewie Ziobro, do którego przychodzisz ze stanem podgorączkowym, bo umówmy się, że z polskimi sądami nie było wszystko tak, jak powinno być, również przed piętnastym rokiem, a wychodzisz mając czterdzieści stopni gorączki i stan przedagonalny. Polskie sądy zapychają się, polskie sądy są nieefektywne, polskie sądy toną coraz bardziej w kolejnych problemach, które się nawarstwiają, bo będą coraz bardziej pojawiać się wątpliwości z każdą kolejną nominacją sędziowską, czy ten sędzia ma prawo być sędzią, czy nie ma być sędzią. I jak wiadomo, w sądzie są dwie strony. I jedna niezadowolona z rozstrzygnięcia strona będzie się sądzić na temat statusu sędziego, sprawiając, że sprawa nie będzie osądzona i ludzie nie wyjdą w ogóle z tego sądu przez kolejne miesiące i lata. Oni są winni zapaści, czy współwinni zapaści polskiego sądownictwa i wymiaru sprawiedliwości, którą dzisiaj obserwujemy. Oni mający pieniądze na wszystko, a nie mający pieniędzy na podwyżki elementarne dla pracowników sądów, którzy dzisiaj w warunkach pracy półniewolniczej pracują. Jeżeli ja się czegokolwiek dzisiaj spodziewam w tej sprawie, o której pani powiedziała, to tylko i wyłącznie kolejnego rozdziału politycznej gry. A więc będą się starali przekupić Kukiza, żeby został przy nich, pracując niby to nad jego programem sędziów pokoju. Jak Kukiz im będzie mocno fikał, to jeszcze trochę go pozwodzą, że coś mu uchwalą. Jak nie będzie i od razu się położy plackiem za jedynkę gdzieś na liście, to będą ten projekt mielili w ad calendas graecas. Tu nie chodzi o żadnych sędziów pokoju. Tu nie chodzi o żadną reformę sądownictwa. Tu chodzi o to, że Ziobro założył Nelsona Kaczyńskiemu, a Kaczyński, żeby przetrwać przy korycie, musi żyrować się Kukizem. I oto jest cała opowieść. Czy to jest o rozwiązywaniu problemów Polaków? Nie. To jest o rozwiązywaniu paru panów z Wiejskiej z własną karierą, z własną przyszłością, z, z własnym wynagrodzeniem i tylko o nich tutaj mówimy.
Dziękuję.
Krzysztof Lisiecki dla Telewizji Polskiej. Co pan sądzi o dramatycznym konflikcie, który trwa od dawna, samorządy kontra władza państwowa, gdzie tymi beneficjentami są na ogół ci samorządowcy, którzy są z PiSu. I oni jeżdżą, rozdają te, te karteczki, ile tam tych pieniędzy, prawda, omijają te miejsca, gdzie władzy PiSu nie ma. To się może w kampanii jeszcze bardziej pogłębić.
Nie jestem do końca pewny, czy dobrze usłyszałem pana afiliację na początku, bo treść pytania wprawiła mnie w takie pozytywne osłupienie. W, wie pan, my mówimy o tym od dawna, że ten system nie jest sprawiedliwy. To było widać już i przy Funduszu Dróg Samorządowych, teraz widać przy Funduszu Inwestycji Lokalnych. Dostają swoi. I swoi mają się jak pączki w maśle. Reszta nie dostaje, a przecież tam też żyją ludzie. Ludzie, którzy potrzebują chodnika, którzy potrzebują, nie wiem, ośrodka zdrowia, pływalni, oświetlenia na ulicach, tych wszystkich rzeczy, w których finansowaniu samorząd uczestniczy. Jeżeli my będziemy mieli odpowiedzialność za Polskę, to gwarantuję panu, że nie będzie miało dla mnie znaczenia, czy burmistrz, czy prezydent jest z PiSu, z Platformy, z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt czy z P S L u. Samorządy muszą być uczciwie traktowane. Samorządy wiedzą, gdzie należy wydawać pieniądze najlepiej, bo są najbliżej ludzi. I dzisiaj trzeba Polskę zdecentralizować, czyli dać więcej władzy samorządom, więcej odpowiedzialności, a zatem więcej pieniędzy, a nie ją centralizować tak, żebyśmy mieli kraj, w którym jeden człowiek decyduje o absolutnie wszystkim i stawia kolejne wielkie narodowe lotniska, narodowe postoje taksówek, narodowe sklepy spożywcze. A jeszcze, przepraszam, anegdotycznie powiem, że im się nie udało, ale był przecież w planach narodową rzeźnię chcieli postawić w Bielsku Podlaskim na moim Podlasiu. Miało się to nazywać Państwowy Zakład Ubojowy, miało mieć skrót P Z U. Pewnie jak usłyszeli w tym środowisku P Z U, to wielu aż serca zagrały, a więc będą zatrudniać znowu miejsca w spółkach. Nie, to jest myślenie z czasów Gierka. Dzisiaj musimy iść trzydzieści lat do przodu i wreszcie uwierzyć, że silne samorządy to silna Polska. Stąd te propozycje, o których mówił Bartek. trzy procent udziału w vacie, zwiększenie udziału w picie, roz-, uczciwe rozliczanie się z subwencją oświatową. Jeżeli dajemy zadania ekstra, nie daj Boże, jakaś kolejna pandemia albo inne nieszczęścia, to je finansujemy. Przecież to nie może tak wyglądać, jak wygląda w tej chwili, bo my wszyscy, niezależnie od tego, czy głosujemy na PiS, na Platformę czy na Lewicę, na tym tracimy. Dziękuję bardzo.